Uczy się przyrki, uczy się na przyrce. Witam was, widzowie, cześć, dzień dobry. Hej. Hej, a włączę prawą lampkę może. Ok, Google, turn on right lamp. O, tak. Ona jest taka trochę za jasna. Dobra, niech będzie. Niech lekko dopełnia tło. Witam serdecznie, widzowie, cześć, dzień dobry. Ja chory i nie idę do szkoły, ale chory legitnie czy symulkę coś stało z siodełkiem? Wypiję je, bo już nie... Bo z tym siodełkiem to było tak, że na pierwszym streamie, jak ja je wprowadziłem, to ono sobie leżało gdzieś tutaj obok mnie z boku. Ale potem jak już odbieraliście, to ja musiałem tego siodełka wszędzie szukać i mi się nie chciało i to było strasznie męczące i było exhausting, więc no mówię jebać. <clears throat> Jeżeli podoba wam się ten materiał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, suba i dzwoneczek. <laughs> Ja p***le. Bandura Love. Stary, dam ci zajebistą stronę, która ci pomoże z każdym pytaniem, które mi zadajesz. Serio, ta strona odpowie na każde twoje pytanie. Trzymaj, stary. Na tej stronie znajdziesz każde pytanie, które cię nurtuje. Bo na tym czacie, ile ty już pytań mi zadałeś na temat komputerów, dronów, kurwa, lampek, rowerów, kurwa, siodełek, kurwa, siodeł dla koni, butów do biegania, samochodów, kurwa, wszystkiego, wszystkiego, kurwa, co ty mi tyle zadałeś tych pytań na tym czacie, że to jest niesamowite. Jak się nazywa ta lampka? Co używasz najbardziej w swoim pokoju oprócz komputera? Mam problem, bo kupiłem drona DJI Mavic 2 i go zgubiłem. Jak mogę go odnaleźć? Mega ważne. Oho, to jak ważne, to aż muszę sprawdzić, stary. Co to jest?
Cypek.
Cypek!
Ej, myślałem, że mi ktoś wszedł na Discorda, a to na tym filmie.
Mikrocypek, gdzie ma mikrocypek?
Siema, mordo.
Morda, kurwa! Długo minęło, tyle lat minęło, tyle cię nie widziałem, stary, ale się stęskniłem.
A gdzie ty robiłem, Pawliczku?
Widziałem twoje filmiki na tym, Hamster, na Hamster.
O Jezus.
Widziałem, jak walisz.
Zasada numer 7 Ubisoft to dodał?
Zasada numer 7. Po wyjściu nowego asasyna masz prawo do wzięcia płatnego wolnego w pracy czy chorobowego w szkole. Nie daj sobie wmówić, że tak nie jest. Możesz wszystko. Ubisoft Goats.
<laughs> W sumie spoko, że się tak podpięli pod trend. Nowy montaż zrobiłem. Oho. Egirl Fortnite montaż? Jezus, mi się wyświetliły jakieś wczoraj Fortnite kidy mi się wyświetliły, że jeden z drugim gadają na Discordzie i jeden mówi tak. O, jak już się rodziłem i z mamy wychodziłem, to krzyczałem Fortnite, Fortnite.
<laughs>
Najpierw Muli Boom pomógł ci ze startem. Było 7 widzów, teraz jest 117. Patrzcie wszyscy, jak on buduje swoją markę. A w tym roku będzie mainstream. Pozdro z fartem. Nie ma partnera, brakuje mu znaczka. Michelowi to mogę co najwyżej zaklaskać, bo Miszel to kurwa pierdolona marka.
Mega montaż, stary. Mogę wam zlikować, jak będzie wyglądało Instastory, bo uważam, że popisałem się kurwa kreatywnością jak mało kiedy. Naprawdę z Instastory, no popisałem się kurwa jak skurwysyn. Popisałem się w chuj, uważam, jeżeli chodzi o kreatywność. Ale jeżeli chodzi o szoty, tak szczerze, jeżeli chodzi o szoty na Twitchu, to ja mam dwa faworyty aktualnie. Mam dwa faworyty. Pierwszym jest XN do Olaczki, a drugi jest Meduska, czy to jest dalej beta? Jest ten klip. O. Raz.
Czy dalej jest beta? Nie, już nie ma bety. Mercedesem teraz latam. Beta to była, chłopie, 100 lat temu.
Iko, guys, Iko.
Jeden. <clears throat> Dwa.
Wierzy też w to. Ona wierzy w to, że ona chce widzieć twoją.
A właśnie, Ola, zamknij okno i mordę, szmato.
Wierzy też.
Ej, szczerze, aktualnie, jak idę po ulicy, co drugi kurwa ziomek, takie 16-17 lat, wyglądają identycznie. Serio. Co drugi ziomek 16-17 lat wyglądają 1 do 1, każdy z
Halo?
Ze trzy problemy.
No jakieś ma, nie? Ale czy te?
Ty jesteś Rysio?
Jestem, jestem.
No to Lux.
Czy on ma słuchawki sklejone taśmą?
Ja nie widzę, nie wiem, o co chodzi z bratkami. A, <laughs> gdzie te słuchawki? Halo, bratki, słyszycie mnie? Bratki, halo.
<laughs> Bratki, halo.
No ja właśnie wychodzę, nie? Ale ten... Bratki, jesteście?
<laughs> Idol. Ej, nie wierzę, że Lean i tak dalej muszą być aż tak dobre, że tak cię wyjadają, nie? Nie wierzę w to, kurwa. Ej, czemu się Kamilkę, kurwa, kliknął? Huch! Zamułka. Zasnął. <laughs> Nie mam pytań, kurwa.
O kurde, zamułka.
<laughs> Ale zorientował się, że to zamułka była, zorientował się.
Jak często jest fiolet pity?
Coraz rzadziej, bo nie wiem, czy nie mam jakichś kamieni na nerce, kurwa, od tego.
Bo słyszę, jak zegar tiga. Podkleiłem
Coraz rzadziej, by the way.
Wkleiłem z powrotem.
Ale kurwa, widzowie, to nie jest śmieszne. Takie kamienie nerkowe. Miałem takiego kolegę Maćka, który pił dużo amareny.
Siema Maciek! <laughs> Gdzie idziesz, mordeczko? <laughs>
W amarenie jest w siarczanów i stary pewnego dnia Maciek podchodzi do pisuaru i strzela kamieniem z pały. I krwią. To nie jest fajne. Nie pijcie amareny, widzowie.
Kurwa, no tak.
Bo będziecie kamieniami z pały strzelać. Nie jest to fajna sprawa, ani trochę. Potem operację musisz mieć i tak dalej. Mega chujowe.
Z powrotem.
Ozzy, ile ty się średnio w ogóle spalasz ciupaksu tak w sumie dziennie?
Ale jakie ma... Co jak co? Ale okulary ma do p***one. Czy pod freestyle? Nie, od freestylowania to jest Meduska na Twitchu, a nie ja. O, quiz.
Kto napisał Władcę Pierścieni?
Tolkien.
Tolkien. No tak, no kurwa co, nie? No tak.
Blisko. Kto napisał Władcę Pierścieni?
Tolkien.
J.K. Rowling.
Jezus.
Tolkien.
Co to jest aglet?
Końcówka sznurówki.
Co to jest aglet?
Końcówka od sznurówki.
Jak nazywa się pierwszy polski uniwersytet?
Jagielloński.
Uniwersytet Jagielloński.
Jak się nazywa pierwszy polski uniwersytet?
Jagielloński. Czarek. Który kontynent jest jednocześnie krajem?
Australia.
Australia.
Filip. Który kontynent jest jednocześnie krajem?
Australia.
<laughs> Co oznacza symbol chemiczny AG?
Złoto.
Srebro. Srebro?
No, srebro.
No kurwa, poczekaj chwilę znowu.
Ale długo,
Srebro?
Drugi raz dobrze odpowiadam. Nie,
Kurwa, tak było złoto. A, U. No. No to chuj.
Symbol chemiczny AG.
No to blisko.
Złoto?
Też właśnie, bo...
Który gatunek
Czemu jedno i drugie się nazywa na A do kurwy?
Który gatunek ptaka jest symbolem mądrości?
Sowa.
Jebać prowadzącego.
Który gatunek ptaka jest symbolem mądrości?
Sowa.
Oblewaj się. Twoja mama nie musi, bo na mój widok już jest mokra.
Miszel to jest kozak, a hejterów trzeba jebać. Rapowe podziemie twitchowemu mówi siema. Robiony jest fikołek, pompki no i świeca. Czytanie czatu to standard, pozdro dla Arquela.